Wielką nadzieję jako pasterz wiążę z tym kongresem. Przede wszystkim na pogłębienie życia religijnego, bo jednak zagraża nam laicyzacja, jakieś ochłodzenie życia wewnętrznego, zmniejszenie uczestnictwa w praktykach religijnych, przejęcie się orędziem, przesłaniem na pewno się przyczyni do tego, że ludzie będą się bardziej modlić, będą uczestniczyć we mszach świętych niedzielnych, świątecznych i nie tylko. I z tym się będą także wiązały dzieła miłosierdzia. Z jednej strony kult, ale też i trzeba otworzyć się na innych ludzi i widzieć potrzeby innych ludzi, tworzyć dzieła miłosierdzia.